Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj macie skiny dla aktywnych widzów, no i oczywiście na hashtag giveaway dla wpłacających, także powodzonka. No i oczywiście macie wszystko wyjaśnione w opisie, no i na Discordzie. E, teraz sobie wylosujemy skina, oczywiście w każdym odcinku macie skina do wygrania, także trzeba spełnić tutaj warunki. No i zaraz zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem, Stasik. E, no i klasa, filmy, Spider-Man dwójeczka, chyba wszystko tutaj jest, także gratulacje. No i oczywiście lecimy tutaj na najlepszą stronkę, czyli na CaseHuga. E, dzisiaj mamy w miarę spoko budżet, tutaj dwieście siedemdziesiąt złotych. No ale zanim to, no to tutaj macie nowe skiny. E, Koska Bowie Knife Lore za tysiąc czterysta złotych, minimalne doładowanie czterdzieści cztery złote, także jeśli chcecie tutaj zagrać, no to oczywiście, e, plusik, no i tutaj wpisujecie kod mieczyk. E, macie plus dwadzieścia procent do wpłaty, także myślę, że naprawdę warto. E, cztery złote bonus powitalny, także dla nowych graczy, jeśli tutaj nigdy nie grali, no i mają oczywiście pełnoletność, e, czyli osiemnaście lat, można otworzyć sobie taką skrzyneczkę, czyli na przykład bota Yuri, no i wchodzimy, losujemy, no i co byście dostali? Rewolwer Tango za trzydzieści pięć groszy, także, e, no mogło być na pewno lepiej, ale myślę, że, e, nie najgorzej, także lecimy dzisiaj od dwustu sześćdziesięciu dziewięciu złotych do kosy. No i skupimy się tutaj, myślę, że na case battlach. To jest tutaj najlepszy, e, środek na zarobek, także tutaj dołączymy sobie może do underdogów. Nie, tutaj jest dziesięć skrzynek, nie zauważyłem tego. E, tutaj trzeba oczywiście odświeżyć stronkę, no bo czasem coś tam się, e, przytnie, ale dobra, powinniśmy sami zrobić bitwę. Nie ma nic tutaj ciekawego, także tryb klasyczny. Raczej jakieś cztery skrzynki, coś takiego będziemy tutaj lecieć, no delikatnie. Na samym początku rozkręcimy tutaj CaseHuga, no i załączymy tak skrzynki za pięć dyszek, coś takiego tutaj na dwie osoby myślę, że będzie najrozsądniej grać, no bo jednak są to małe szanse, żeby zrobić tą kostkę, ale e, trzeba tutaj grać z głową. No i mamy pierwszego przeciwnika, nie jest to bot, jest to Rezu sześćdziesiąt osiem, także e, no powodzenia mordo, tutaj kurczę jakieś <laughs> miałem nadzieję, że wlecą potężne skiny. Wysuwamy się delikatnie na prowadzenie, mamy jeden czerwony skinek, dziewięć złotych, także bitwa myślę, że już jest skończona. Dokładnie tak, no i tracimy na tej bitwie dwie dychy, także no nie jest najlepiej. Lecimy na kolejnego case battle'a. Może ktoś tutaj dołączy, zrobi coś ciekawszego, no i jest pięć, sześć razy skrzynkę Bot Yuri, także ta skrzynka właśnie na początek, którą możecie otworzyć za darmo. No i na trzy osoby bitwa, oczywiście tryb klasyczny z botem pokerem, no i bot poker wysunął się już tutaj na prowadzenie bardzo mocno, także kurde, no będzie chyba lipa.
Jeszcze tutaj go gonimy delikatnie, no ale dwadzieścia dwa złote przewagi jest chyba niemożliwe, żeby nadrobić. No proszę cię, bot Yuri tutaj, może tutaj ten food chain. E, no prawie, prawie dyszka tutaj jeszcze wleciała, ale dycha przewagi, no to jednak jest troszeczkę za dużo. dwieście dwadzieścia dwa złote na naszym koncie, tutaj bitwa jakaś za sześć dyszek, no i prawie do niej dołączyliśmy, ale nie zdążyliśmy. Dobra, tutaj kurde underdog, ale od razu startują, no od razu ludzie startują, nie wiem dlaczego na tym CaseHugu tak jest. E, tutaj mamy na cztery osoby <laughs> znowu wystartowaną, także sami po prostu będziemy, e, myślę, że tworzyć bitwę, aczkolwiek przetestujemy sobie jeszcze skrzynkę Wilderness za osiem osiemdziesiąt. No mam nadzieję, że chociaż jedna korona tu wleci. E, ciągle wbijamy na trybie klasycznym, no i zbytnio to tutaj nam, e, się nie opłaca, także, e, no jak na razie idzie w miarę dobrze. E, czwarta skrzynka, jak widzicie, mamy pierwszą koronę, no i zajebiście. To będzie już, myślę, że spoko zarobek. No prawie koska wleciała, prawie koska. E, na pewno nie ma co narzekać, M K za trzydzieści osiem złotych, jeszcze tam, no jedna kratka niżej, no i koska by była. E, Case Hardenek tutaj również mu przelatuje, także, e, pan Puk, no myślę, że jest troszeczkę zdenerwowany, bo naprawdę no odsadzamy go, zobaczcie, ta skrzynia Wilderness jest naprawdę zajebista. No nie spodziewałem się tego, ale skrzynia za osiem osiemdziesiąt no oddała już stówkę. No i jeszcze na dodatek tutaj, e, skiny naszego przeciwnika oczywiście, także fajny zarobek. E, sprzedajemy wszystko, no i coś tam zarobiliśmy, coś tam na plusie. E, chociaż te dwie dyszki tutaj na szybko dołączamy na bitwę trzy razy Terro, no i bota Yuri. Kurczę, ciągle dodają tego bota Yuri, nie wiem czy to jest jakaś nowa skrzynka, czy jakaś jest tutaj popularna, no bo za dużo nie grałem na tej stronce, ale myślę, że e, wam się tutaj podoba, no i, e, jak, jeśli gracie ogólnie na CaseHugu, możecie mi napisać, e, gdzie wam się lepiej pogrywa. No i Dupsy, e, oczywiście wygrał tutaj kolejną bitwę. E, no była to wiadomo bitwa na przepałkę, no bo nie można wszystkiego wygrywać, także tym razem robimy underdoga na dwie osoby. <clears throat> No i jakaś tutaj może mocniejsza skrzynia, e, Special Force, nie, dobra, trz-, trzy razy Bombix, no i dwa razy będzie skrzynia Tero. Dwa razy skrzynia Tero, Tero, e, czyli to jest właśnie nowa skrzynia chyba tutaj eventowa, dlatego tutaj często ludzie nią grają. No i myślę, że dodamy sobie bota, bota Nitro. Bot Nitro tutaj naprawdę myślę, że będzie odpowiednim przeciwnikiem, ponad dwa tysiące dwieście osób online, także tutaj CaseHug powoli się naprawdę rozrasta. Myślę, że jest to spoko stronka, no i Nitro tutaj zaczyna się rozkręcać, aczkolwiek no ten gloczek myślałem, że będzie droższy. Dobrze, że jest to stan Battle-Scarred, no bo inaczej byłoby Delikatnie przewalone, no i kolejna bitwa wygrana. Bardzo dziękuję. Także dobrze tutaj wyczuliśmy, lecimy jeszcze raz na Case Battle'a. No kurczę, cały czas ta kwota się utrzymuje, tutaj dołączymy na prawą stronę. Zobaczymy, czy on tutaj będzie dodawał botów, czy nie. No ja tutaj wolę jednak być terrorystą niż policjantem, ale jeśli on nie będzie tego startował, no to chyba po prostu zrobimy taką samą bitwę, dodamy botów, no i tak to się zakończy. Także lecimy. Utworzymy podobną bitwę, czyli taką samą dokładnie. Wybierzemy stronę terrorystów, dodajemy bota i samu. Wolałbym tutaj zagrać sobie z botem i samu tutaj, niech będzie losowo, także no bota Nitro, no i bota Nerda myślę, że na sto procent byśmy rozwalili. Ja pierdzielę, co tu się odwaliło? Pierwsza skrzynia, no i dwie korony. No będzie to, myślę, że ciężko przebić, są tutaj tylko... Jedna jest tutaj chyba dro-, nie, są w sumie tutaj troszeczkę droższe skrzynie, ale no jeśli nie zdobędziemy korony, no to raczej możemy się pożegnać zwycięstwem z botem i samu, no i bot Nitro nas, no rozwalił, rozwalił nas delikatnie mówiąc na łopatki, także zajebiście, dzięki bot i samu, z tobą co najwyżej tylko na underdogach, także pozdrawiam, no i chociaż tutaj może jedna koronka, no, która by nas uratowała, jakaś koska, coś takiego, no nie dzieje się tak niestety, ale przegrywamy. No i osiemdziesiąt osiem złotych wpada na naszych przeciwników, no i chyba pora zagrać troszeczkę ryzykowniej, także lecimy teraz underdog, dwie osoby, ale zagramy sobie chyba no jedną droższą skrzynię, czyli Plant B. Plant B myślę, że będzie tutaj odpowiednie. Underdog, no myślę, że <laughs> również tutaj będzie dla nas lepszy, no bo nie wychodzą te bitwy zbytnio. Także bierzemy na naszego przeciwnika bota Nitro. No on tutaj cały czas jakieś koronki zdobywał, jakieś dobre skiny mu leciały, także oby tym razem mu poleciało równie dobrze. No jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i przegrywamy tą bitwę. Przegrywamy. Pierwszy raz chyba ogólnie przegrałem tą, ten pojedynek, nie wiem, na strzelanie czy co to jest, te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale trudno. osiem dyszek jeszcze na naszym koncie, także to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze tutaj mamy spore szanse na wygraną. No i czy te spore szanse na wygraną przekreśli nam, przekreślą nam siły specjalne. Tutaj taka skrzynka również eventowa, no która ma Butterfly Knife Fade'a za ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. No i mamy to bardzo ładnie. No przeczułem to jakoś tak, że <laughs> znowu wracamy do kwoty, którą mieliśmy na samym początku. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale no zajebiście. No i jeszcze raz Special, Special Force'a. Tutaj doładujemy sobie jeszcze może no jakąś podobną, w podobnej cenie skrzynkę Bloody, no i porównamy, która tutaj będzie lepiej odda, także wybieramy bota, czekajcie, no który tutaj bot? No myślę, że wskaźnik wygranej. O, Prowdzik, no kurde, miałem, ja tutaj sobie spokojnie siedzę, wybieram sobie bota, ziomeczek mi wbija, no i psuje mi wszystko, no ale ostatecznie <laughs> no bitwy mi nie popsuł, ale tragicznie oddało, tragicznie, także tutaj mamy jakąś ciekawą bitwę na underdoga, dołączamy do ziomeczka, skrzynia duel, pięć razy na underdogu tam przeleciał właśnie ten M dziewięć Bayonet Lore za sześć i pół koła, ale no wiedziałem, że jest to niemożliwe, żeby go tutaj zgarnąć, ale jest to underdog, także bardzo dobrze. No niech pan puka. Kolejny raz gramy z tym samym ziomeczkiem, także pozdrawiam cię mordo, jeśli tutaj będziesz zaglądał. No i mamy też taką samą M-kę na sam koniec, która daje nam przegraną, także zajebiście. Zostaje nam tylko pięćdziesiąt dwa złote do samego końca, tam nawet nie zdążyliśmy dołączyć cztery razy Terror Case. Dobra, dołączamy tutaj jeszcze raz do terrorystów. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Beniu dołącza do naszej drużyny. Tutaj kurczę, no C S G O Skins, Darek z botem Nopem, no kto będzie lepszy? No jak na razie nasi przeciwnicy yy, troszeczkę gorsi, aczkolwiek no jest to bardzo, ale to bardzo minimalna różnica. No tutaj myślę, że jakaś koronka by się przydała, wtedy to by było już załatwione po bitwie, no i nic, to tak, jednak tak. E, już chciałem powiedzieć, że nic takiego się nie wydarzy, ale jednak Beniu tutaj załatwił naszych <laughs> przeciwników, no i zajebiście. Jak to ty? Czemu Beniu sobie? To ja pierdzielę, myślałem, że to dwóch na dwóch. Nie no, bez przesady, Beniu, no okradł mnie tutaj z kasy. Ja tutaj myślałem, że to jest dwóch na dwóch, tak się zdziwiłem, że nie ma tutaj wybrania, czy to jest strona terrorystów, czy nie terrorystów, ale no już na sam koniec myślę, że tutaj powinniśmy sobie zrobić na underdogu skrzynkę. Zaraz zobaczymy jakąś skrzynkę, po prostu za trzynaście dziewięćdziesiąt, czyli odpowiednią kwotę, no i odpowiednią tutaj skrzynką będzie El Bobrito. El Bobrito tutaj typowo polska skrzynia, która no jest sławnym memem, także mam nadzieję, że no odda tutaj coś El Bobrito naszym przeciwnikom. No proszę cię, Hejsak, chociaż coś na koniec. Nie no, chyba, chyba bot fajny będzie miał tutaj tańsze od tego U S P K. No ja już tutaj się ucieszyłem, ale chyba ten, no dokładnie, no jest to gówno warte, także zajebiście. No fajnie się bawiłem, ale niestety przegraliśmy wszystko, także mam nadzieję chociaż, że wam się podobało. Jeśli tak, to może-, możecie zostawić łapeczkę w górę. No i życzę wam oczywiście miłego wieczoru, także siemano, no i pozdrawiam.